Cześć, ja jestem Grzegorz, wy jesteście na 300Kultura i ostatni w tym roku wiedźmiński materiał, ostatni w 2019 roku, czyli ogólnie chyba po premierze już bodajże szósty czy piąty, więc troszkę tego było, to dalej nie będzie koniec, ale dzisiaj porozmawiamy sobie o sezonie drugim, bo już zapowiedzi jest no, trochę w sieci i wydaje mi się, że to jest ten najwłaściwszy czas, żeby trochę się tym zająć, bo drugi sezon zapowiada się naprawdę interesująco. Do tego pierwszego było sporo zarzutów, no, że chaotyczny, że niespójny, że było sporo skakania i tak dalej, i tak dalej. No więc showrunnerka Lauren Hissrich zapowiedziała, że ten drugi będzie już o wiele bardziej spójny, o wiele bardziej taki zwarty. No to też logiczne, bo będzie już dotykał sagi, ale też z tego, co można przeczytać w różnych spekulacjach, mają pojawiać się tam także opowiadania. Ma być między innymi Okruch Lodu, podobnoż, bo no wiadomo, że będzie w drugim sezonie także aktor, który grał Istreda, więc to jest ważne, Royce Pierreson bodajże. No, Okruch Lodu, wiadomo, gdzie Geralt przebywa z Yennefer. W pewnym mieście, nie będziemy zdradzać szczegółów, pojawia się tam taka postać jak Cykada, pojawiają się wybory, pojawia się motyw walki czarodzieja z Wiedźminem, różne ciekawe rzeczy. Oczywiście nie będziemy tutaj zbyt grubych spoilerów opowiadać, no bo kto nie czytał, to niech sobie koniecznie nadrobi zaległości i będzie ziarno prawny. To ziarno prawdy, to już właściwie jest niemal potwierdzone, że Geralt zajdzie do tego dworzyszcza, gdzie spotka Nivellena. Różnica ma polegać jednak na tym, że w książkach Geralt zachodzi tam sam, no z płotką oczywiście, a tutaj w drugim sezonie zobaczymy go podróżującego z Ciri, podróżującego w stronę Kaer Morhen, gdzie ta następnie trafi pod opiekę Wiedźminów, ale nie tylko. No i właśnie jednym z elementów podróży będzie to, kiedy zachodzą do Nivellena i tam dzieją się różne rzeczy, więc no tu zmiana w stosunku do tego literackiego pierwowzoru ma być spora. No ale skoro Geralt już Ciri spotkał, no to no teraz nie może nagle pojawić się u Nivellena bez niej, no bo <laughs> nie miałoby to w ogóle większego sensu. Także no, będą poruszane opowieści, ale będzie też saga, czyli Krew Elfów, I być może trochę Czasu Pogardy. Więc no, to już tak by się zazębiało i ta fabuła powinna być już bardziej spójna. Oczywiście też będą skoki, bo nie będzie się akcja działa w jednym miejscu i wszyscy bohaterowie nie będą znajdować się, no właśnie, na tej samej płaszczyźnie, powiedzmy, wydarzeń. No ale będzie to już dużo bardziej spójne, dużo bardziej zrozumiałe dla tych, którzy niekoniecznie jeszcze odnajdują się w tym świecie, a może przystąpią właściwie do drugiego sezonu po obejrzeniu pierwszego, ale dalej bez tej książkowej podbudowy. Wiadomo, że zdjęcia do drugiego sezonu Wiedźmina mają się rozpocząć już 17 lutego. Mają potrwać około 14 miesięcy, łącznie z wejściem aktorów na plan, łącznie z samym procesem kręcenia, plus oczywiście potem montażem, postprodukcją i tak dalej, i tak dalej. Więc drugiego sezonu można się spodziewać no, wiosną 2021 roku. To jest taki chyba najbardziej realny scenariusz. Raczej nie wcześniej, a czy później, to też nie wiadomo, czy Netflix będzie chciał to przeciągać. Wiosna 2021 to jest taki najbardziej, najbardziej prawdopodobny scenariusz. Drugi sezon będzie miał także 8 odcinków, tak jak pierwszy, i wiadomo, że za żaden z tych odcinków nie będzie odpowiadał Alik Sacharow, który w pierwszym sezonie za pierwszy, drugi i bodajże siódmy odcinek odpowiadał. I no gdzieś tam chyba one zebrały te najbardziej takie krytyczne ciosy, mi się wydaje. Szczególnie ten pierwszy, no, pierwszemu się oberwało, że był taki niezbyt zrozumiały, przeciągnięty, trochę było takich sztucznych dialogów, takie zarzuty słyszałem. No i nie będzie Alika Sacharowa. Okej. Zmiana dotyczy także jakby osoby, która jest odpowiedzialna za kostiumy. I tutaj, uwaga, Tim Aslan już nie będzie przy Wiedźminie pracował, zastąpi go Lucinda Wright. Ona między innymi przy Jamestown, między innymi przy Doktorze Who pracowała. A wiadomo, te kostiumy też miały taki raczej krytyczny sznyt po tym pierwszym sezonie, że one były no nie tak ludzkie, nie tak brudne, nie do końca pasowały tak bardzo do tych wydarzeń, no, że powinny być po prostu bardziej skrojone pod Wiedźmina, troszkę teatralnie wyglądają momentami, zresztą my też do tego w materiałach naszych się odnosiliśmy, więc to raczej powszechna uwaga i jakaś zmiana na tym polu nastąpi, mam nadzieję, że na lepsze. No czy będzie to poziom Gry o Tron, byłoby super, bo tamte kostiumy były takie faktycznie no, skrojone, no nie chcę powiedzieć pod epokę, no bo to nie są historyczne wydarzenia, ale prezentowały się całkiem nieźle. Co fajne, Netflix był tak pewny, że Wiedźmin osiągnie sukces, że dobrze się sprzeda, że jeszcze przed zamówieniem, że jeszcze przed ogłoszeniem zamówienia drugiego sezonu, co nastąpiło w listopadzie, no już miał gotowy scenariusz drugiego sezonu. No to tylko świadczy o tym, że ta wizja wiedźmińska w Netflixie jest skrojona nie na jeden, a moim zdaniem już na kilka sezonów, 3, 4, może 5. Wcale bym tego nie wykluczał. Zresztą widać po tym, jakie Wiedźmin robi zamieszanie w sieci. Oczywiście mówi się dobrze, bardzo dobrze, albo mówi się bardzo krytycznie. Tych takich wyważonych, środkowych opinii jest trochę mniej. No ale Netflixowi w to graj, tak jak też o tym mówiliśmy. No, dla nich to liczy się, że zainteresowanie cały czas się kręci, zainteres burza. Zresztą przez jakiś moment Wiedźmin właśnie zajmował pierwsze miejsce na IMDb wśród najlepiej ocenianych seriali w historii Netflixa. Widać po prostu, jaką oglądalność mają wszystkie zwiastuny, trailery, właściwie inne seriale netflixowskie, takie nawet jak Stranger Things, no nie mogą się z Wiedźminem równać. Zresztą nazwisko Cavilla, no to też jest wielki, wielki magnes, więc no nie ma wątpliwości, że to się dobrze sprzedaje i dobrze się będzie sprzedawać. Jeśli chodzi o obsadę, no to właściwie mamy większość aktorów, których widzieliśmy w pierwszym sezonie, czyli Anya Chalotra, czyli Freya Allen, czyli Henry Cavill. Będą także postaci odgrywane przez będzie Istredd, będzie Tissaia, reszta czarodziejek, Triss. Zresztą Triss powinna odgrywać także w tym drugim sezonie sporą rolę, dużo większą niż w pierwszym, bo w pierwszym to ona była tak właściwie wprowadzona, wiadomo, z tą strzygą. Okej. Ale będzie odgrywać dużo, dużo ważniejszą rolę, mam nadzieję, bo też nie wiadomo, czy tego jej wątku, jej ważności w tym wątku nie pozmieniają. No i kto wie, czy całość gdzieś tam już w ogóle nie zajdzie aż do początków wydarzeń z Thanedd, kto wie. Czas Pogardy ma być podobno grany, więc wszystkiego można się spodziewać, aczkolwiek 8 odcinków to znowu nie jest aż tak dużo. No pytanie, jakim wydarzeniem miałby się sezon skończyć? Thanedd, czy jakieś wprowadzenie lekkie do Thanedd, jakaś podbudowa pod Thanedd nie byłaby taka zła. Więc tak, no to właściwie są takie pierwsze gorące, bardzo wstępne informacje na temat drugiego sezonu Wiedźmina. Wiadomo, że będzie kręcony w studiach w Anglii. Nie wiadomo jeszcze dokładnie w jakich innych lokacjach, czy znowu to będą Węgry, Polska, Wyspy Kanaryjskie, czy zaproponują nam twórcy coś nowego, coś świeżego, aczkolwiek to, co już widzieliśmy, no, wyglądało dość dobrze. Zresztą ja jestem fanem tych zdjęć i tych lokacji z Wiedźmina, w przeciwieństwie do większości chyba, bo tak, raczej te głosy krytyczne było, że jest tak ubogo i dość biednie i tam ludzi nie ma i tak niewiele się dzieje na tych zdjęciach, na tych planach moim zdaniem. Wyszło to całkiem nieźle. Wyszło to całkiem nieźle. Drugi sezon pewnie będzie bogatszy. Nie wiadomo jeszcze dokładnie jaki budżet, ale można spodziewać się, że skoro pierwszy wystrzelił dość mocno, to w drugim tych pieniędzy trochę Netflix dosypie i to może być też kasus Gry o Tron, która w pierwszym sezonie no również jakoś tak strasznie na kolana powiedzmy nie rzuciła, no ale potem zaczęła się rozkręcać, potem ten worek z pieniędzmi coraz bardziej się rozkręcał, rozwiązywał, więc dlaczego by nie? Także ja jestem nastawiony pozytywnie, zdjęcia zaczynają się już w lutym, no ale przyjdzie nam czekać ponad rok. Ponad rok przyjdzie nam czekać na drugi sezon, no i dobrze, nie za szybko, trzeba zrobić ten drugi sezon porządnie i gdzieś tam pozbyć się tych błędów, które towarzyszyły tej pierwszej serii, bo trochę ich było, zresztą mówiliśmy o tym we wszystkich naszych materiałach, więc jeśli chcecie, to chętnie zajrzyjcie sobie. Więc tych błędów było trochę i Netflix ma nad czym pracować, ale fundament jest konkretny. Jeśli będzie brał się za opowiadanie, a wiadomo, że jest taki plan, o czym na przykład dobrze poinformowany portal Redania Intelligence donosi, no to mam nadzieję, że one nie będą tak spłaszczone, tak wykastrowane jak w tym pierwszym sezonie, tylko że jeśli wezmą sobie jedno czy dwa, no to te opowiadanie, powiedzmy jedno czy drugie, będzie podstawą całą odcinka. To trochę jak w tym polskim Wiedźminie, kiedy faktycznie jeśli jakieś opowiadanie było grane, no to był cały odcinek, prawie cały odcinek. Więc to by było ok. Tym bardziej, że opowiadanie z Nivellenem jest całkiem spoko. Okruch Lodu też może być całkiem fajnie sportretowany, więc mocno, mocno kibicuję. Szkoda, może, że AC Daven nie zobaczymy, bo to było fajne trochę poświęcenia opowiadanie, no ale z tego co wiem na razie w planach nie ma, więc musimy zadowolić się tym, co jest. Okruch Lodu, Ziarno Prawdy prawdopodobnie. No i jeśli chodzi o sagę Krew Elfów i być może Czas Pogardy, to będzie ta podstawa pod drugi sezon. Zdjęcia w lutym, premiera wiosną przyszłego roku. 8 odcinków. Także tyle, co wiemy na razie. A ja się z wami żegnam. Zapraszam na wszystkie nasze kanały i dzięki, że pod tymi wiedźmińskimi filmami jest taki mocny odzew. Komentujecie, lajkujecie, oglądacie i to cieszy. To cieszy, znaczy, że gdzieś ta robota zyskuje jakiś tam odzew, więc cześć!